Dzień dobry, witamy na nowej robocie. Tu gdzie idziemy będzie chodnik. Płyta 120. Nie kostka, wszystko będzie z płyt. Tu będą na ścianie jakieś lodówki wisiały. Przechodzimy lekko uskokiem. Tu skręcamy za róg chodniczkiem. I tu to już nam przygotował tarasik. Taras miał być wykorytowany. Jest wykorytowany. Tak jak tu ładnie teraz. Tak będzie właśnie taras. Tu będzie 5 metrów. Jak widzicie, w międzyczasie napadało trochę. O dziwo, tu gdzie woda jest, jest dosyć twardo. Tylko w miejscu, gdzie się kończy kałuża, tam jest w miarę miękko, gdyż tam był właśnie drenaż wkopywany. O, tutaj widać, tu była rura wkopana. Tu wszystko będziemy korytować. Te dziury wszystkie przy fundamencie będą zasypane. Akurat trafił się taki fajny, twardy piasek. Takim fajnie podubicie. Tu wszędzie będzie chodnik. Płyta w poprzek 120 szerokości. Maxima. Kurczę, jak ona się nazywa? Za chwilę do tego dojdziemy. I tutaj będzie mureczek, tu się będzie ten chodnik kończył i później podjazd. I zaczynamy od bajorka. Najpierw musimy się wody pozbyć. Wykopiemy sobie tam taki mały zbiornik, niech sobie tam wsiąka. Tak jak mówiłem, tam gdzie woda stoi, w miarę twardo. Znaczy w miarę, nawet bardzo twardo. Idzie normalnie chodzić po tym, nic się nie dzieje. Jest jedynie miękko, bo był przekop robiony przez cały taras. Miejsce, gdzie był taras, ma być taras. Tylko w tym miejscu, bo był piaskiem zasypany ten wykop i ten wykop po prostu się napił wody. Gruz mielony na spód, tak żeby utwardzić całe podłoże, żeby mogła zagęszczarka spokojnie po tym przejechać. Tu będzie też beton. To jest podłoże, pierw takie utwardzenie, przygotowanie, wyrównanie pod beton. Za chwilę zobaczycie. Wyrównujemy to minimum te 10-15 cm tego betonu. Znaczy betonu. Gruzobetonu można powiedzieć w ten sposób. Mielony gruz. I tu widać na środku taki pasek jest, wychodzi woda w tym miejscu właśnie, gdzie był przekop. Wiadomo, jak zagęszczarką jeździcie, to tam wilgoć będzie wam wybijało. Tak zawsze będzie. Wyrównujemy wszystko piaskiem, tak żeby nie walić miejscami 20 cm betonu, miejscami 15. Ustawiamy na 12 cm całość. Czochramy do łopaty, wszystko ładnie zagęszczarką. Zagęszczarką jeździmy tyle, ile się da. Jak możecie 5 razy, to jeździcie 5 razy. Jak 10, to można 10. Od przybytku głowa akurat nie boli, podłoże musi być w miarę równe, stabilne. Oczywiście można by tu jakieś kruszywo zastosować, nie piasek. Cudawianki. Można, nie trzeba. Wszystko można.
I tu mamy drugą warstwę piasku wyrównującą. I to już jest nasze podłoże gotowe pod beton. Tu po środku taki pasek widzicie, taki w miarę ciemny. Tu jeszcze woda stała, znaczy stała. Ten piasek się jeszcze trochę po prostu naciągnął tej wody trochę. Przeciągamy bobkiem około 5, może 7 cm. To jest tam mało istotne. Rozkładamy siatkę. Tą siatkę przysypujemy kolejną warstwą 5, 6, może 7 cm. Celujemy mniej więcej w grubość całej płyty 12 cm. Jak na całej budowie Wam wyjdzie metr różnicy, czy nawet dwa, żadnej krzywdy nie ma. I zagęszczamy. Wystarczy zagęścić małą zagęszczarką. Nie trzeba dużą, dużą zagęszczarką tego czochrać. Beton zagęszczony w tej postaci ma swoje właściwości, moc. I jedziemy z opaskami. Tutaj nie trzeba było za bardzo uzupełniać piaskiem przy fundamencie. Akurat ta strona była równa. My tylko zebraliśmy wierzchnią warstwę. I teraz tu macie, łata jest tutaj wbita na 120. Płyta ma 120, to jest 140, bo ona będzie z odstępem od ściany. 10 cm od ściany i 10 cm od obrzeża będzie odsunięte. Będzie po środku ta płyta. Dlatego beton jest do 140 cm robiony. Ustawiamy sobie łatę albo deski, tak jak tutaj jest, do sznurka, do wysokości betonu. I do tej wysokości robimy. Ściągamy tę łatą na poziom, bo nie potrzebujecie tutaj spadu. Możecie to zrobić spad, nie ma problemu, ale płyty ustawiacie sobie na podsypce. Wykombinujecie sobie spadek na podsypce. Tutaj dajemy miejsca około 5 cm na podsypkę, tak żeby płytę można było ułożyć, jakoś dobić, bo na betonie dużych płyt, w ogóle kostki, jak dajecie bardzo mało podsypki, kostka będzie odbijała wam. Ale tu mamy taki plusik, że płyta po prostu będzie z odstępem, wystarczy mleko klepnąć, ona w tym miejscu już leży i już tak zostaje. A to jest druga strona budynku. Tu już widać te wykopaliska zasypane pod fundamentem, pod ścianą. Tu jeszcze będzie osadnik, rura montowana. Tutaj jeszcze nie mamy zabetonowanego narożnika, bo inwestor tak do końca się nie określił, co i jak. Tu to samo. Będzie zamontowany osadnik do tego drenaża, do rury i narożnik zabetonowany. I tu mam betonik jeszcze. I tą opaskę będziemy z tyłu kończyć teraz. I jedziemy to samo. Ustawiamy sobie łatę pod sznurek.
W tym przypadku mamy 15 cm od sznurka, od naszej góry płyty, czy tam kostki, nieważne co robicie. 10 cm ma płyta i 5 cm podsypki mamy ustawione tutaj. I robimy 15 i tak ustawiamy beton. Robimy. I macie dołaty ładnie równo poziomy. I tu mamy pierwszy próbny dzień. Został kawałek dnia, to chyba jest piątek. To co, spróbujemy położyć. Ściągamy ładnie planik, czy tam plancik. Sznurki, rurki ustawione na 10 cm. Płyta ma 10. Po tym się nie jeździ zagęszczarką. Lekko klepnąć młotem i to wszystko. Styropianki takie widzicie, dwa błękitne. To jest nasz dystans. Styropian ma 10 cm i płytę kładziemy co 10 cm. Sznurek jest ustawiony i tu kładziemy do sznurka, a tam co płytę 10 cm. Jak wyjdzie Wam 9,5, 10,5, nikt tego nie zauważy. Jak widać, można powiedzieć, robota z zaskoczenia. Nikt nie planował to wpaść, ktoś by się może przygotował. Kiedyś to kładliśmy na pasach. Tu to samo. Najszybciej, najprościej na pasach. Podsypki nie musicie ubijać. Nie ma sensu. Ubijecie podsypkę. Jak będziecie płyty kłaść jedna przy drugiej ciasno, to będzie widać krzywiznę płyt. Jak kładziecie tak jak tutaj z odstępem, to tych krzywizn nie widać. Bo jest jedna w jedną i z odstępem. Tego ty nie jesteście w stanie zobaczyć pół centymetra, że płyta tam się buja, znaczy nie buja, że jest krzywa w kołyskę, bo są krzywe. A jak będziecie kładli jedną w jedną i ubijecie sobie podsypkę, to będzie problem z dobiciem. Musicie sobie zostawić taki zapas na walnięcie młotem. I tu mamy pierwszy próbny dzień. Tu drogę zaczęliśmy, tylko dlatego, że tam jest kos, żeby była docinka. Tu to samo. Tu żeby te pompy, znaczy pompy, nawet nie powiedziałem wam, tu będą jakieś tam pompy, jakiś tam agregat, czy coś tam będzie. Tu widać cała instalacja. Narożnik będzie zabudowany. Co 10 cm płyty. Widać, leżą, leżą. Jakoś to wygląda. Wygląda, bo są mokre. Materiał nie jest za ciekawy. Zresztą jak wiecie, wszystkie płyty, maksimy, stopnice, nieważne. Wszystko ma plamy, wykwity, cuda, osady. Inwestor jest tu świadomy. Ma do czynienia z chemią budowlaną, więc mówi, spokojnie sobie z tym poradzi. I tu też mamy taki problem, że nie ma jak wjechać bobkiem nawet. Musimy sobie ten z 15-20 metrów dowozić taczką. Ciasno, wąsko się zrobiło, niestety wszędzie nie da się wjechać. Bobek jest niecałe 2 metry szerokości, ma tam 1,75 m. A i tak nie wszędzie wjeżdża. A też z drugiej strony nie mogliśmy tu wjechać, bo drenaż jest dosyć płytko od rogu wkopany, bo jest od tyłu budynku ze spadkiem do przodu.
I po prostu musieliśmy uważać na ten drenaż, żeby go nie rozjechać, zmiażdżyć. Tu musieliśmy sobie pokombinować. Na projekcie była jedna płyta skośna, taki skos. Niestety z jednej płyty to wyglądało marnie. Musieliśmy sobie to podzielić, ustawić. I przejście wyszło w taki sposób. W narożniku tam będzie jakiś kwiatek. I lecimy dalej. Widzicie jakieś tam plamy, wykwity. Oczywiście jak takie siatki są przekładane, kładziemy sobie ładnie, chodzimy po tym, nie depczemy, bo jak podsypkę wdepczemy w te płyty, nieważne czy w stopnice, a tym bardziej grafitowe, na 100% zostanie ślad. I uczulcie inwestorów, żeby też nie chodzić po tym. Dopóki nie jest wszystko zamknięte, nie ma jakiegoś syfu dookoła na działce, lepiej nie chodzić po tym, bo to jest później ciężko to usunąć. Chemię trzeba stosować, nie każdy o tym wie, nie każdy chce to robić, bo po chemii też zostają ślady. A mi się komputer zawiesił. No to sprzątamy, czyścimy, zawsze zostawiamy czysto. Zawsze. Oczywiście linię patrzymy, tak jak już na poprzedniej robocie mówiłem. Strzelić okiem, rzucić okiem, patrząc tam coś tam, zwracamy uwagę na sznurek, sznurek może być zaczepiony, ktoś coś położył, tak jak tutaj kabel gdzieś tam mógł leżeć. Trzeba na to uważać, po prostu tak jak tu majster ściąga, wystarczy, że się raz wróci do tyłu, spojrzy, czy sznurki są wszystko w porządku i ja tu lecimy od ściany taras. Tam wycinka na kabel, tu coś będzie, jakieś urządzenie elektryczne duże w postaci wanny z bąbelkami. I lecimy od ściany. Na ściany trzeba uważać, nie można się sugerować, że sobie polecimy od ściany i będzie fajnie. Lecimy pierwszy rząd, oczywiście strzelamy okiem, patrzymy, czy jest prosto, nie ma jakichś łódek. Zawsze narożniki odstają, przeważnie zawsze. Tutaj było fajnie równo. Chłopaki się postarali z elewacją. I takie roboty lepiej się robi, bo macie jakiś punkt odniesienia i to wszystko się zgrywa później. Nie ma jakichś szpar 2 cm na środku, od rogu do rogu. A powiem wam, że to jest bardzo często. No i co? I niestety kładziemy na pasach, tu możecie sobie zobaczyć w ciut zwolnionym tempie. Niestety w trzech, czwarty nie wiadomo gdzie się podział gościu. No i co? Nie przyszedł. Trudno. Nie ma to tam płakać nad rozlanym mlekiem. Kładziemy i tyle. Nie będziemy czekać, aż przyjdzie ktoś. Na pasach moment, moment. Lepiej chwytakiem, przystawką taką. Przystawka taka chwytak kosztuje 9,5 tysiąca? Coś koło tego. Tak jak mówiłem, robota trochę zaskoczenia. Miały być tylko chodniki dookoła robione. A się okazało, że taras położymy też. Taras miał być z deski zrobiony, a że to jest grunt wysoko, że woda podpływa pod budynek, się cofa, tak widzieliście. To jakbyśmy zasypali ten wykop, to ta woda z powrotem by tutaj sobie naleciała. Dlatego padła decyzja, robimy z płyt.
No i co, no, nieprzygotowani, jedynie co to szelki mieli i jadą szelkami, nie? Co tam, nie jest lekko, ale płakać nikt nie będzie. Inwestor sobie tu zażyczył na mijankę, czego nie polecam, bo płyty, jak ktoś to kładzie te płyty, to wie, że są krzywe. Jak lecą jedna w jedną, na ciasno, nie ma problemu. Mało kto to zauważy, że coś z tymi płytami jest nie tak. Ale na mijankę zobaczycie, że łączenie płyt po prostu wystaje, bo wypada na kolejny rząd na połowę płyty. I te łączenie w tej połowie płyty następnej to po prostu widać. I nieważne, sklepiecie ją za nisko, ranty ładnie się schowają, to wam środek będzie zapadnięty i następny rząd będzie wystawał, bo w tym miejscu wychodzi łączenie. I tak możecie sobie klepać, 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 aż wyklepiecie wielką lochę i nic to nie zmieni, bo jest mijanka. Po prostu dopasować, trzeba tu klepnąć, tam klepnąć i tyle, o ile się da, tyle robimy. I tu mamy, co tu mamy? Nie wiem, co tu mamy. Wtorek chyba mamy. Tak, to był wtorek. Docinki. Tu jest taki plus, że można docinki wsadzić większe, połamane, nie wiem jak są, bo są połamane, zdarzają się. I to po prostu z zewnątrz liznąć. Bożką, bożką, sztilem, czym tam robicie. I oczywiście co? Położyliśmy większość tarasu. I oczywiście sprzątamy, czyścimy, czochramy, piaseczek ładnie. Częściowo się zamuli, pomoże Wam wyczyścić. I tu mamy następny dzień. Środa? Środa. Tam był wtorek? To jest środa. Jak tam była środa, to był wtorek. To tu jest środa. Nieważne. Trzymamy się dołu okna. Od ramy. Tu widać, o. I to jest cały nasz spad. Od ściany jest 5 cm. Tutaj jest 1,20 m, 1,30 m. Coś takiego. Czyli 1% dochodzi. Czyli będzie 6 cm tam z kawałkiem od dołu okna. Dół okna to jest góra kostki. I od tego robimy spad na zewnątrz. I teraz musimy się wbić w linię. Tu tak samo wyłożymy sobie pasek dwóch płyt. I później te dwie płyty trzeba przestrzelić sznurkiem, czy tam okiem. No lepiej sznurkiem. Znaczy powiedziałem wcześniej, że nie sznurkiem, bo jak oko nie wychwyci, to pod sznurek. Jeżeli jest krótki odcinek, to możecie nie wychwycić okiem, bo jest za krótko. Nachylić się, spojrzeć w tą linię. Będzie widać. Mi się znowu coś tu zawiesza. Już jestem, dorzuciłem węgla i dalej lecimy. Tutaj licujemy z rantem sobie. Tu widać przez chwilę było widać łatę. Tam jest też łata. Dopasowujemy do reszty. Na dwóch rzędach Wam nie ucieknie aż tak kostka. Wystarczy łatę sobie przyłożyć dłuższą.
Oczywiście najgorsza rzecz to docinka przy ścianie ciasno. Trzeba wkładać wąskie paski, bo na dużych pasach nie wchodzi. O, szybko, podocinane. Tu jeszcze jakieś tam skrawki, które wystają. Liznąć. To wszystko będzie zakryte, także ten dół, który widzicie, tam obrzępolony, to będzie ogród tego to przykrywa. I tak mówiłem wcześniej. Czyścimy, czyścimy, czyścimy. Zostawiamy czyste, a czy inwestor chce nadepta, jak powiecie inwestorowi, żeby nie chodził, żeby uważał, bo dopóki nie jest skończone, to niech lepiej tak jest. A jak chce nadepta, to sobie sam nadepta. I środę skończyliśmy tak. A zdjęcia widzieliście już na Instagramie i na Facebooku. Tak, to była środa, a tu mamy czwartek. Lecimy z opaskami. I tu co widzicie od prawej strony od tarasu do lewej strony do końca betonu. Plan minimum, żeby to położyć, żeby zająć się obrzeżami. Bo chyba nie wspominałem, tu będą jeszcze obrzeża, bo między płytami będą kamyki, jakiś tam gryz będzie wysypany. Żeby to nie wyleciało w ogród, będą obrzeża Livio. I tak jak wcześniej mówiłem, spad z płyt robimy, czy tam na chodniku, robimy sobie na podsypce. Beton był robiony do poziomicy, na poziom, był ściągany, a cały spad ustawiamy sobie na podsypce. 2 cm to jest 1,20 m płyta ma, plus tam jakieś tam 10 cm wewnętrzna i zewnętrzna z kamyka. Sama płyta ma 120. Jak macie takie przerwy między płytami, zrobicie nawet na poziom, to nic im nie będzie, bo i tak ta woda na płycie nie będzie starczała. I tak wleci te w kamyki, tak. Cała woda nie zdąży odlecieć na boki, bo i tak kamyki, że tak powiem, to wpiją. Tu docinka w osadnik akurat trafiło na środek płyty. Wycięta niemalże, śladu nie ma. I zobaczcie, zwróćcie uwagę na siatkę. Ta siatka to jest na palecie poprzekładana. Tak przyjechała. My ją wykorzystujemy, żeby potem chodzić, żeby nie wdeptywać podsypki. Tu musimy sobie mały skosik taki zagospodarować, wykombinować, bo też tego, że tak powiem, nie ma rozrysowanego na planach. Musimy sobie sami to wykombinować. I tak to wyszło. Tam w narożniku będzie jeszcze wypełnione, to będą docinki. Tu widać jakieś przewody ze ściany wystają. Tam będą jakieś lodówki stały. Tak jakby ktoś patrzył na te płyty, czemu są takie uwalone, to nic od nas, tak. To jest wykwit. To tak przyjechało, paleta jest zapakowana, zafoliowana, sparowana i spod folii coś takiego wychodzi. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że to zejdzie. Tutaj Tomasz nabijał sznurek pod obrzeże, będzie trzeba kopać. I tak zawsze. Posypujemy delikatnie piaskiem, tylko dlatego, żeby to ładnie przeczochrać. Te właśnie z grubsza te wykwity, jakieś nasze ślady. Wszystko co nasze zmywamy. Tak jakby nas tu nie było.
Położone, wyczyszczone. No, można jeszcze chemią je czochrać. My raczej nie stosujemy chemii. Chyba że na indywidualną prośbę inwestora, żeby chciał, żebyśmy to zrobili, a żeby on tego nie musiał robić. Nie czyścimy, nie stosujemy żadnej chemii. Różnie to wychodzi. W tym przypadku akurat chemia budowlana inwestorowi jest nieobca, więc spokojnie sobie z tym poradzi. I tak skończyliśmy czwartek. Zlane ładnie. Jakby taki miały kolor tak naprawdę cały czas. Petarda. Jeszcze w piątek obrzeża. I mamy piątek, piąteczek, piątunio. Idealnie, żeby coś zakończyć. Wstawiamy obrzeża. Dzisiaj plan na dzisiaj wstawić obrzeża, pozamykać wszystko. Obrzeże Livio. W innej części filmu mogłem powiedzieć, że to jest endo, pomyłka. 28 wysokie, grube, szerokie, grube na 8, a szerokie na 50 cm. Oczywiście zaczynamy od rogu. Lewa jak i prawa strona w poziomie. Dochodzimy do zygzaka. Zygzak ładnie wykładamy. I lecimy dalej. Tutaj trzeba sobie coś wykombinować. Kombinowane na bieżąco. Żadnych sznurków, chciałem powiedzieć. Żadnych sznurków, masę szpilek, wszystkiego ponastawiane. Daleko nie ma, nic wam nie ucieknie. Poziomnica, miarka w łapę. Co ma się nie udać? Jak ktoś coś kiedyś docinał, to sobie poradzi spokojnie. A jak ktoś nie docinał, no to raz, drugi raz zrobi, będzie dobrze. Tym razem podsypkę mamy ze żwiru sianego, taki na posadzkę. Taki akurat został chłopakom z posadzki. Trzeba go wykorzystać, trzeba było wyczyścić plac. I mamy co? Drugą stronę. Oczywiście od narożnika ponownie. Jeden wstawia, drugi na bieżąco. Tomasz obsypuje, oporuje. Taki żwirek, podsypkę ze żwiru, jak zlejecie wodą, to bardzo ładnie ciągnie. I tak skończyliśmy. Piąteczek. Tu zygzaki, ten narożnik, co wcześniej mówiłem, że będzie wypełniony. Taras, wszystko poczyszczone na koniec. Tak jak mówiłem, wychodzimy z budowy, wszystko czyszczone. Tak jakby nas tam w ogóle nie było. Ktoś to musiał zrobić, ale wiecie, co chodzi. Przejdziemy się jeszcze z laczka. Tu na początku nie ma dociętych płyt. Z tego względu, że po prostu dzień się skończył, piątek. Obrzeżami zamknięte. Musieliśmy obrzeżami zamknąć, bo wchodzi ogrodnik, niech sobie działa w ogrodzie. Mamy wszystko odcięte ładnie, cały tył. Niech sobie tam działa. Tu mam pierwszy zygzak, jakąś tam kaskadę, ścinkę, skosik, nie wiem. Te kominy tam to jakieś są jakieś tam urządzeń. Tu po prawej stronie będzie jakieś drzewko stało. Tam jest przelotka wkopana pod betonem.
Chodnik trafia ładnie na taras. Tu bym trochę to inaczej zakończył. Pomysł był inny, ale tak. Inwestor tak miał wstępnie rozpisane w projekcie. Tak chciał. I tu możecie zobaczyć, to tak nie wiem, czy będzie widać. Nie jest tak źle. Może trochę dramatyzuję, że to wystaje, że są krzywe, że są łódki, ale są krzywe. Trzeba mieć to na uwadze, że miejscami widać, że wystają narożniki więcej jak środek. Tu na środku będzie lampka. Tu gdzie ten peszel arot wystaje. I lecimy w drugą stronę chodnika. W tych przerwach, jak ktoś tam by jeszcze nie wiedział, nie dosłyszał, w tych szparach wszędzie będą kamyki. Trawa do obrzeża. Obrzeże miało być plastikowe. Stanęło na livio. Pasuje. Płyta gruba, obrzeże w miarę grube. Jakoś to pasuje. Tu macie ładnie zygzak. I tak zakończyliśmy piąteczek. Udało się to skończyć. Ogrodnik może wchodzić, robić swoje. Cały tył obłożony. I tak zakończyliśmy, powiedzmy, pierwszy etap pracy. I to był koniec. Dzięki za uwagę, fajnie, że byliście. My spadamy na urlop. Na razie.